Wyznacz wszystkie liczby całkowite nieujemne n spełniające następujące równanie. Wiemy, że nasze liczby muszą być nieujemne, więc muszą być większe bądź równe zeru. Dodatkowo możemy takie równanie przekształcić, dzieląc przez nawias. Ale zauważ, po takim przekształceniu otrzymujemy następujące równanie, które oczywiście ma sens dla wszystkich liczb n z wyjątkiem czwórki, ponieważ w mianowniku cztery minus cztery daje nam zero, a zero nie może być w mianowniku. Myślę, że nie trudno zauważyć, że nie możemy wziąć tutaj czwórki, ale wszystkie liczby większe od czwórki, na przykład piątka, szóstka i tak dalej, spowodują nam powstanie ujemnej liczby w mianowniku. A widzimy, ta liczba jest dodatnia, a przez wstawienie tutaj liczby większej od czwórki, ta liczba będzie ujemna. Zatem możemy sprawdzić tak naprawdę tylko trzy liczby zero, jeden, dwa i trzy, ponieważ pozostałe nie mają sensu w tak sformułowanym zadaniu. Więc sprawdzamy takie równanie dla n równego zero. Ja będę zero wstawiał do tego pierwszego równania, czyli tutaj wstawię zero oraz do nawiasu i z prawej strony przy dwójeczce też wstawię zero. Widzisz? dwa do zerowej to jeden, tutaj cztery minus zero to cztery, więc zarówno z lewej, jak i z prawej strony, jak widzisz, będzie cztery. Zatem n zero spełnia równanie. Teraz to samo robimy dla n równego jeden. We wszystkie miejsca, gdzie jest n, wpisuję jedynkę. Tutaj mam dwa razy trzy to sześć i z drugiej strony również otrzymam szóstkę. N równa się jeden spełnia równanie. Sprawdźmy dla dwójki. Tutaj wszędzie w miejsce n wstawiam dwójeczki i wykonuję działania. dwa do drugiej to cztery, cztery razy dwa to osiem, a tutaj cztery plus cztery też osiem. Więc n równa się dwa jest ok, spełnia równanie. Zróbmy to samo jeszcze po raz ostatni dla n równego trzy i ponownie w miejsce każdego z nów wstawiam trójeczkę. Po wykonaniu obliczeń wychodzi nam, że to jest osiem równa się dziesięć. N nie spełnia nam równania. Zatem jak widzisz, mamy trzy rozwiązania: n równa się zero, n równa się jeden, n równa się dwa.